Dzień dobry. Szanowni Państwo, w dzisiejszym odcinku chciałbym opowiedzieć o czymś, co może nieco słabiej sobie wyobrażamy i o czym bardzo często zapominamy, a mianowicie o drewnie na zamku. O zabudowie drewnianej, która tak w średniowieczu, jak i w okresie nowożytnym dość gęsto wypełniała szydłowski dziedziniec, a cóż, dziś żaden z jej reliktów oczywiście nie zachował się do chwili obecnej. Zacznijmy zatem od bramy. I może nadmienię jeszcze, że mm, posługiwać będziemy się tutaj głównie w trakcie dzisiejszego spaceru lustracjami, inwentarzami spisanymi w szesnastym, siedemnastym i osiemnastym stuleciu, ponieważ to one głównie relacjonują nam właśnie te fakty przestrzenne, które nie były także przedmiotem intensywniejszych badań archeologicznych. Zacznijmy od właśnie rejonu bramy i szesnastego stulecia. W tysiąc pięćset trzydziestym trzecim roku pojawiają się następujące informacje. Cucina est circa valvam curiae in qua est caldare cum appendiculo sed malum. Zatem ku-, kuchnia jest blisko bramy dworskiej, zamkowej, w której jest kocioł z jakimiś tam przydatkami, ale zły. Gdzie znajdowała się dokładnie ta kuchnia? Nie wiemy. Albo po lewej, albo po prawej stronie bramy, której to zresztą jeszcze nie było podówczas w takiej postaci, jak mamy ją w chwili obecnej. Był to wtedy jeszcze prosty przelot w murze obronnym. Et ad alia parte valve domincula in qua sunt due camere. Czyli z drugiej strony tejże bramy znajduje się domek, a w nim dwie komory. Najwyraźniej jakaś spiżarnia, jakiś taki magazynek, czyli mieliśmy w szesnastym wieku dwa budynki sąsiadujące z bramą. Nie wiemy, który stał po której stronie bramy, mianowicie były to kuchnia oraz ów domek. Natomiast teraz przejdziemy na drugą stronę dziedzińca, ponieważ jak wiemy z opisów siedemnastowiecznych i późniejszych, ówczesna kuchnia znajdowała się przed nami. Tam, gdzie teraz stoją takie drewniane budy, które zresztą, mam nadzieję, niedługo już postoją na Szydłowskim Zamku, właśnie w tym rejonie znajdowała się kuchnia. Aby jeszcze uzupełnić, nadmienię, że w szesnastym wieku na dziedzińcu, y, znajdowały się trzy zbiorniki wodne położone tarasowo. Do nich woda dostarczana była przy pomocy akweduktu i rurmusu, który stał po drugiej stronie muru, a z zbiorników tych wody odprowadzano z jednej strony na miasto, gdzie istniał system szesnastowiecznych wodociągów, a w drugą stronę właśnie wędrowała tutaj do browaru, który korzystał z owej wody. Zatem tutaj przede mną w tym rejonie stał budynek. Co o nim wiemy? W tysiąc sześćset piętnastym roku opisany został w sposób następujący. Naprzeciwko bramie, czyli naprzeciwko bramy zamkowej, jest kuchnia, w której drzwi na zawiasach, okno jedno, ognisko dobre, komin murowany. Z tejże kuchni są drzwi na zawiasach z wrzeciądzem i skoblem do izdebki. Komin murowany, piec biały, okien trzy. Z izdebki komora, drzwi także na zawiasach z wrzeciądzem i skoblem, okno jedno. W tejże kuchni jest piekarnia, drzwi na zawiasach, piec murowany dla pieczenia chleba, kominek murowany, okien trzy. Z piekarni drzwi do komory, okno jedno. Czyli mamy obszerny budynek, aż o dziewięciu oknach, z trzema kominami, w którego centralnej partii znajdowała się kuchnia. Z niej natomiast przechodzono być może w tamtym kierunku do izdebki i komory, z kolei <clears throat> w drugą stronę do piekarni, z której także wyodrębniona była komora. A wcześniej, zanim tutaj właśnie powstała owa siedemnastowieczna kuchnia, stał wspomniany przeze mnie browar, o czym mówi opis szesnastowieczny. In orto, czyli w ogrodzie, est braxatorium, browar, in que sunt tria dolia magna et calderes et malum. Czyli, że mamy tutaj jakieś trzy beczki i kocioł, ale też zły. No, nie najlepszy był stan najwyraźniej wyposażenia obiektów drewnianych w wieku szesnastym. Pojawia się także wówczas informacja et penes braxatorium est balneum bonum sub eodem tectum, czyli, że pod tym samym dachem co browar znajdowała się łaźnia. Zatem raz jeszcze w szesnastym wieku, przy, przypomnę, kuchnia wówczas była z tamtej strony. Tu stał browar z łaźnią. Być może ten sam budynek, albo przekształcony, pełnił w siedemnastym wieku funkcję kuchni i piekarni. Przejdźmy teraz dalej. Idziemy w kierunku furty znajdującej się w zachodnim odcinku muru obronnego, tuż przy Pałacu Królewskim. Przechodzimy przez furtę i zapraszam poza zamek.
Bardzo ładny pejzaż. Natomiast stosunkowo tutaj dzisiaj pusto, wyłącznie ścieżka, zarośla i mur. Natomiast gdybyśmy tu byli w siedemnastym wieku, oglądalibyśmy, proszę Państwa, psiarnię. Psiarnię. Otóż, jak się okazuje, w świetle opisu siedemnastowiecznego z tysiąc sześćset piętnastego roku właśnie, niedaleko kuchni jest furtka w murze, zatem ta, przez którą przeszliśmy, drzwi na zawiasach trzech. No, dzisiaj widzę dwa zawiasy, przez którą chodzą do psiarni, którą nowo pan starosta, chodzi tutaj o Jana Karola Stanisławskiego herbu Pilawa, zbudował. Dachem pobita, w niej sień, z tej sieni jest izb dwie naprzeciwko sobie. Drzwi na zawiasach. Piec, komin, okna szklane, komór kilka, drzwi na zawiasach. Ta psiarnia jest parkanem wkoło oparkaniona. No, czyli tutaj pańskie psy miały się całkiem spyszne. Sień środkiem, dwa pomieszczenia, dwie izby po bokach, dodatkowo jeszcze jakieś komory, wszystko ogrzewane, no i otoczone jakimś parkanem, no pewnie w którym mieścił się wybieg dla psów pana Stanisławskiego herbu Pilawa. Wróćmy na dziedziniec. Jesteśmy przed Pałacem Królewskim i czytamy w lustracji, tym razem z tysiąc siedemset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Wyszedłszy z pomienionej oficyny, a chodzi tutaj o istniejącą jeszcze wtedy zabudowę mieszczącą kuchnię i piekarnię, po prawej ręce, czyli tu właśnie, stajnie z wozowniami murowane, stare w mury w nich porysowane. Chodzi właśnie, proszę Państwa, o Pałac Królewski, o ten obiekt, ale nie tyle o taką jego formę, jaką był w średniowieczu, ale o to, co wprowadzono do niego po pożarze. W piętnastym stuleciu, w pierwszej połowie piętnastego wieku obiekt ten spłonął i nigdy już nie został odbudowany w swoim pierwotnym kształcie. Do środka wprowadzono natomiast drewniane zabudowania oparte o mury i do tych zabudowań należały również wspomniane w tysiąc siedemset osiemdziesiątym dziewiątym roku stajnia i wozownia. Zresztą, aby obiekt mógł funkcjonować jako wozownia, konieczne okazało się obszerne rozkucie dolnego portalu, dolnego otworu i jako w takiej postaci właśnie widzimy go jeszcze na dziewiętnastowiecznej ikonografii. Szanowni Państwo, zmierzamy w stronę południowo-wschodniego narożnika dziedzińca, który to w okresie nowożytnym był szczelnie zabudowany obiektami drewnianymi, także związanymi z końmi. Nadmienię może jeszcze, że już w wieku szesnastym oczywiście na zamku znajdowały się stajnie. Czytamy: W tysiąc pięćset trzydziestym roku o stajence, o stajni z izdebką dla masztalerzy na trzydzieści koni oraz innej jeszcze stajni na koni czternaście. Natomiast w tysiąc sześćset piętnastym roku dowiadujemy się o tym, iż stała tutaj stajnia, gontami pobita, wrot dwoje na biegunach, okienek trzy szklanych małych. Podle, czyli obok stajni, jest wozownia. Drzwi dwoiste, wedle wozowni jest spiżarnia, w której owies chowają drzwi do niej na zawiasach. Zatem, tak jak to przedstawia makieta nowożytnego zamku prezentowana w naszym muzeum, tak też właśnie tutaj możemy sobie wyobrazić cały ten narożnik zabudowany drewnianą zabudową. Obecnie także powstał tutaj taki gmaszek, drewniana wiata zbudowana z czworobocznych bali, pobita gontem. W niej natomiast piec, kuźnia. A w chwili obecnej powiedzieć możemy kuźnia sztuki, ponieważ powstają tutaj wspaniałe dzieła malarzy przebywających w Szydłowie na letnim plenerze. Dziękuję bardzo.